Siemano wszystkim, tutaj PolskiGamer siedemnaście i to jest mój pierwszy alog w tym oto kanale. I alogi tutaj będą tylko takie, kiedy będę mówił o update'ach lub ogłoszeniach, jak chodzi o Q and A lub takie coś, lub jak, jak jakiś temat znajdę ostry, który mnie wnerwi albo zainteresuje. Ale cóż, najpierw pogadajmy o Ratchecie, co się wydarzyło z tymi trzema odcink-, filmikami, które miałem yy, zrobić, czyli pokaz broni, Insomniac Muzeum i Q and A. Więc, co ja mogę tutaj powiedzieć? Coś mi się dzieje z twardym dyskiem na Playu dwójce. W sensie takim, że jak gram sobie w grę więcej niż dwadzieścia minut, to mi się wyłącza całkowicie ko-, gra, resetuje się. I ja nie wiem, jak to na razie naprawić. Jeszcze nie chcę mówić, że coś jest z twardym dyskiem. Może program, który używam do odtwarzania gier, jest dziwny. Ale chwilowo te trzy filmiki są na razie wstrzymane. Zanim mi powiecie, że mogę nagrać Ratcheta dwójki jeszcze z konsoli H D, jedyne co ja bym mógł teraz zrobić, to Insomniac Muzeum, ale Insomniac Muzeum już chciałem zrobić z oryginalnej wersji, ponieważ kompletny taki let's play z wersji S D. Ale cóż, ja nie mówię, że te odci-, te filmiki są kompletnie, już ich nigdy nie zrobię, tylko na razie są wstrzymane, dopóki nie znajdę odpowiedniej, odpowiedniego programu odtwarzającego grę na twardym dysku, ponieważ wiem, że jest więcej niż jeden i ten, który ja używam, jest chyba troszeczkę, troszeczkę starszy. Więc nie martwcie się, te filmiki będą jeszcze. Postaram się jak najszybciej je zrobić. Drugi, y, temat, który ja chciałbym poruszyć, to jest, y, zmiana w systemie let's playowania, panie i panowie. I na pewno będziecie już troszeczkę mówili, że znowu coś się dzieje, depresja i to początek końca, po numer trzy. Y, szczerze, to nie jest to. Ja czytałem sobie komentarze Ratcheta i Clanka dwójki, szczególnie finału. I oczywiście, yy, no nie powiem, że była mała krytyka, ale ja nie biorę tak, że o, krytyka to takie coś, że o, fuck you, banuję, nie jestem D S P. Ja biorę krytykę pod, yy, dobrym światłem, ponieważ krytyka cię ulepsza, a nie pogarsza. Więc na pewno zauważyliście, jaki wielki effort zrobiłem w nowym odcinku Crasha dwójki. I to jest właśnie pe-, y, kierunek, w którym ja chcę robić let's playe. Chcę robić definitywne wersje let's play, w sensie takim, że definitywna wersja let's playa Crasha dwa, gdzie się o wszystkim dowiecie i wszystko będzie zrobione. Chcę zrobić najlepszy możliwy let's play, jaki jest z tym Crashem dwa. I z tego, co ja na razie czytałem, na komentarzach dużo ludzi, dużo ludziom się podobało, y, to, co zrobiłem z pierwszym odcinkiem Crasha dwójki. I ja teraz jestem w procesie edytowania drugiego odcinka nawet.
Yy, ja to teraz chcę tak robić, ponieważ ja nie chcę mieć takie coś, nie chcę wam dać let's playa, gdzie początek jest dobry, ale jakiś średni na środku odcinek jest jakiś średni, że po prostu o, po prostu gadam se o czymś, o, który, o czym nic, nic nie ma do roboty z grą. Co ja oczywiście robiłem, ale szczerze wiem, że mnie stać na więcej. I po prostu e, co ja teraz robię, to już nie będzie tak, że filmiki będą codziennie, ponieważ to będzie tak troszeczkę wymuszanie nagrania, że mógł zrobić filmiki codziennie. E, teraz, co, jak robię teraz tą formułę, gdzie ja dużo informacji daję i troszeczkę profesjonalnie edytuję ten let's play, to troszkę, nie wiem, mm, nie będzie aż takich steady uploadów, wiecie, że o, codziennie odcinek, chyba już tego nie będzie, ponieważ to trochę też zajmuje do edytowania. Na przykład pierwszy odcinek mi zajął cztery godziny do wyedytowania. Ale ja nie narzekam, że to tak długo mi zajmuje, ponieważ wiem, że na to mnie stać. Nie, nie chodzi o to, że mam kasę, tylko po prostu wiem, że mogłem let's playe lepiej robić i ja zrobię je lepiej. Po prostu nie chcę wam dawać shit contentu. No. To, to chciałem wam powiedzieć, żebyście nie myśleli, że jakaś znowu depresja jest, ponieważ nie ma depresji. I naprawdę chciałem, chcę po prostu wam dobry filmik zrobić. I po prostu chcę też zrobić takie coś, żeby let's play nie był podobny do innych. I to na pewno brzmi troszeczkę dziwnie i hipokrytyczne, ponieważ ja mówię, że robię te filmiki dla przyjemności, ale też wiem, że już na więcej, na więcej mnie stać. Taki dobry, fajny let's play, gdzie dużo gier co się dowiecie i takie tam. Więc już nie będzie takich słabych L P. Zrobię L P pełne informacji i pełno ciekawostek i oczywiście dużo o grze powiem. Ale cóż, święta są, nagrywam to dwudziestego piątego. Wczoraj była Wigilia. Dzisiaj jest Wigilia w Anglii, jakby co, co mnie troszeczkę wnerwiło, ponieważ wszystko jest zamknięte. Nie mogę nawet fanty sobie kupić <laughs> nigdzie. Se poszłem, kurde, na spacer po, po podwórku i nic nie było. Ja jeszcze mam połowę fanty, więc wytrzymam do jutra. Ale cóż, se kupiłem paręnaście gierek. Mam gdzieś dwadzieścia, mam teraz dwadzieścia pięć gier na Playa trójkę, które kupiłem. I oczywiście nie będę, nie wiem czy robić ALOG, ponieważ pudełka ja schowałem, ponieważ nie chcę tych gierek sprzedawać, więc dałem do folderu z płytami. Ale Kingdom Heartsy będą. God of War seria jest już potwierdzona, mam wszystkie części. Wszystkie kolekcje H D i wszystkie gry na Playa trójkę. Gry, y, gry Transformers Cybertronu mam wszystkie trzy.
Co tam mam jeszcze? Dużo gierek. Uncharted. W końcu się tą serią zainteresowałem, ale jeszcze jej nie włączyłem. Sonic zero sześć jest potwierdzony jakby co. Muszę tylko tą grę troszeczkę poduczyć. Muszę się poduczyć w tej gierce, ponieważ nie chcę wam wszystkiego gameplayu dać. Na przykład w Crashu ja robię teraz no death runy tam. Tylko śmierci, które mi przyspieszają czas. No. Yy, dużo gierek będzie. Wiem, że Soniki już będą na Playu trójce, ponieważ mam wszystkie Soniki yy, platformowe Generations, Unleashed i zero sześć. zero sześć jest fucking okropne, jak chodzi o kontrolki. No i mam tam parę innych gierek. No. A, Sly'a czwórkę mam po polsku mówię. Ale cóż, ten ALOG po prostu istnieje po to, żeby wam powiedzieć co i jak jest z kanałem. I jakby co, proszę się nie spodziewać odcinka tak często. Nie mówię, że o, nie będę w ogóle ich robił, tylko trochę czasu niech to zajmie. Lepiej troszeczkę poczekać i mieć dobry content niż coś szajskiego, jak D S P, gdzie on fucking spamuje filmiki co parę naście, kurde, filmików na dzień. Ale cóż, życzę wam wesołych świąt i jeszcze będzie... I ponieważ to robię teraz w takim stylu, to będę nagrywał filmiki jeszcze w tym roku. Ale troszeczkę to zajmie, zanim skończę Crasha. Więc mam nadzieję, że życzę wam wesołych świąt. Chyba za późno to już trochę teraz, tak wam życzyć wesołych świąt. I będzie jeszcze jeden ALOG tradycyjny praktycznie, gdzie ja będę wam życzył szczęśliwego nowego roku. Więc tutaj Polski Gamer siedemnaście i ja was żegnam. Adios!